Pracownik na budowie miał podnieść do pozycji pionowej długą, jednorodną, sztywną i cienką deskę o masie dwadzieścia kilogramów i długości cztery metry. Początkowo deska leżała na płaskim, poziomym podłożu. Aby ułatwić sobie pracę, pracownik przymocował linę do jednego końca deski i powoli zaczął ciągnąć tę linę w górę. W trakcie podnoszenia deski pracownik przemieszczał się po podejście do przodu tak, że lina utrzymywała cały czas kierunek pionowy, a drugi koniec deski opartej o ziemię się nie przesuwał. Zobacz rysunek. W obliczeniach pomiń masę liny. Oblicz pracę siły, z jaką pracownik działał na deskę w opisany sposób. Pracę wykonaną podczas ustawiania deski od pozycji leżącej do pionowej. Najprostszym sposobem na rozwiązanie tego zadania będzie skorzystanie tutaj z energii. W ten sposób, że wiemy, że wykonana praca będzie równa zmianie energii, w tym przypadku energii potencjalnej. Dlaczego? Ano dlatego, że jeżeli ten poziom uznamy sobie za poziom jakiś zerowy, no to tutaj energia potencjalna na tym poziomie zerowym, nazwijmy sobie ją jako jeden, wynosi po prostu zero. W momencie, kiedy ta deska zostanie ustawiona w tej pozycji, no to widzimy, że kolejne punkty tej deski mają różną tutaj wysokość. Na początku wszystkie jakby punkty tej deski były położone na poziomie zerowym, no a potem ten punkt jest na poziomie zerowym, ale te punkty są już wyżej, a ten jest na jakiejś maksymalnej wysokości, którą oznaczmy sobie L i ona wynosi cztery metry. No ale ciężko nam będzie opisać energię potencjalną jakby dla każdego punktu tej deski. Tak, musimy sobie przyjąć jakąś pewną wartość i tą pewną wartością będzie e, punkt, w którym możemy uznać, że znajduje się środek masy. I możemy powiedzieć, że jakby masa była cała skoncentrowana w tym środku masy. W związku z tym, jeżeli deska leżała w tej pozycji, no to w połowie jej długości, czyli w L drugich, był środek masy. I teraz ten środek masy tutaj podniósł się i jest na wysokości L drugich, bo skoro, skoro środek masy znajduje się w połowie jakby długości tej deski, no to jeżeli cała deska ma długość L, to połowa to jest L drugich i tutaj właśnie znajduje się środek masy i ten środek masy zmienił swoje położenie od zera do wysokości L drugich. W związku z tym zmianę energii potencjalnej możemy rozpisać jako różnicę między energią potencjalną na końcu i to będzie energia potencjalna dla środka masy, jak już podnieśliśmy tę deskę, minus energia potencjalna na początku, czyli dla środka masy, gdy deska leżała tutaj na ziemi. W związku z tym wiemy, że to E P jeden jest równe zero, natomiast ile wynosi E P dwa? No E P dwa jest po prostu równe masa razy przyspieszenie ziemskie razy wysokość. Wznieśliśmy środek masy na wysokość L dwa, w związku z tym tu jest po prostu L przez dwa, czyli to jest jedna druga M G L. Jeżeli to, jeżeli to sobie to podstawimy tutaj, no to zobaczymy, że praca wykonana równa zmianie energii potencjalnej jest po prostu równa jedna druga M G L. No i tutaj było minus zero, czyli po prostu to jest wynik. I możemy podstawić sobie tutaj wartości i wyjdzie nam, że ta praca wykonana jest równa jedna druga, masa deski to jest dwadzieścia kilogramów, przyspieszenie ziemskie dziesięć metrów na sekundę kwadrat i w końcu długość deski cztery metry. Widzimy, że tu dwójka się skróci z tym dwadzieścia, więc mamy dziesięć razy dziesięć razy cztery, czyli to jest po prostu czterysta. I patrzymy na jednostki. Kilogram razy metr na sekundę kwadrat daje newton, newton razy metr daje joule, czyli tu po prostu mamy czterysta joule. Przechodzimy dalej. Podczas podnoszenia deski w opisany sposób pracownik dwukrotnie zatrzymywał się na chwilę, utrzymując deskę nieruchomo. Za pierwszym razem się zatrzymał, gdy deska tworzyła z poziomym podłożem kąt dwadzieścia pięć stopni, a za drugim razem, gdy ten kąt był równy pięćdziesiąt stopni. Oblicz wartość siły, z jaką pracownik działał na linę, gdy deska tworzyła z poziomym podłożem kąt dwadzieścia pięć stopni. I spróbujmy sobie to narysować. Tutaj mamy podłoże, tutaj mamy deskę, która jest pod kątem jakimś alfa podanym dwadzieścia pięć stopni. I nas pytają o wartość siły, z jaką pracownik działa na linę. Jeżeli sobie zarysujemy tę siłę, to tu jest siła F skierowana pionowo do góry. Jakie jeszcze siły działają na deskę? Jeżeli chodzi o ten koniec, to tutaj działa siła sprężystości podłoża, siła reakcji podłoża F R. Natomiast ta deska ma jakiś ciężar. W związku z tym tutaj w tym punkcie, który jest połową jakby długości tej deski, czyli środkiem masy deski, rysujemy sobie siłę ciężkości Q. I teraz będziemy się zastanawiać, jak tutaj wygląda warunek równowagi momentów sił i będziemy te momenty sił rozpatrywać względem tego punktu. Ogólnie rzecz ujmując, moment siły to jest R razy F razy sinus kąta pomiędzy R a F, gdzie R to będzie ramię, a F to będzie siła. W związku z tym nie będzie nas interesowała tylko wartość siły i ramię, na której ta siła działa, ale również kąty. Czyli w tym przypadku będzie nas interesował ten kąt i będzie nas interesował ten kąt.
No to zastanówmy się nad tymi dwoma kątami. Jeżeli by ja bym tu narysowała prostą prostopadłą, no to ten kąt, skoro tu jest alfa, no to tutaj również jest alfa. W takim razie w tym miejscu jest dziewięćdziesiąt stopni minus alfa. Teraz zastanówmy się nad tym kątem. Jeżeli ja bym narysowała tu prostą prostopadłą, no to z kolei w tym miejscu okazałoby się, że jest kąt alfa. W związku z tym, skoro to jest prosta prostopadła i tu jest kąt prosty, no to ten cały kąt duży to będzie dziewięćdziesiąt stopni plus alfa. I teraz już możemy sobie napisać warunek równowagi momentów sił. Jeżeli chodzi o siłę F R, no to ona tutaj będzie przemnożona przez ramię o zerowej długości, tak, bo rozpatrujemy względem tego punktu, czyli tej siły jakby nie bierzemy pod uwagę. Patrzymy na siłę Q, Q razy długość ramienia, czyli to jest po prostu w tym przypadku L drugich i razy sinus, w tym przypadku dziewięćdziesiąt stopni minus alfa. Co stoi po drugiej stronie? Po drugiej stronie mamy siłę F, której szukamy, razy długość ramienia, na którym działa, czyli ta cała długość deski, czyli razy L, i razy sinus, tym razem tego kąta, czyli dziewięćdziesiąt stopni plus alfa. I mamy do rozwiązania takie równanie. To, co możemy zrobić najpierw, to widzimy, że długość L się skróci i musimy się zająć tymi dwoma kątami. Czyli musimy sobie przypomnieć trochę rzeczy z trygonometrii. Ile to jest sinus dziewięćdziesięciu stopni minus alfa? Jeżeli mamy taką funkcję, że mamy dziewięćdziesiąt stopni minus lub dziewięćdziesiąt stopni plus, no to wtedy funkcja zamienia się na kofunkcję. W związku z tym sinus przejdzie na kosinus zarówno w tym przypadku, jak i w tym przypadku, bo mamy dziewięćdziesiąt stopni plus albo minus alfa. W środku zostanie po prostu kąt alfa w obydwu przypadkach, natomiast teraz musimy się zastanowić nad znakiem. Jaki był znak sinusa w ćwiartce pierwszej, bo dziewięćdziesiąt minus alfa to jest ćwiartka pierwsza. Sinus w pierwszej ćwiartce jest dodatni, w związku z tym kosinus alfa tutaj zostaje z plusem. Natomiast w drugiej ćwiartce, czyli dziewięćdziesiąt plus alfa, sinus również jest dodatni. W takim razie kosinus tutaj też jest na plusie i to zostaje w ten sposób, że sinus dziewięćdziesiąt stopni minus alfa to jest kosinus alfa i sinus dziewięćdziesiąt stopni plus alfa to również jest kosinus alfa. Resztę przepisujemy, czyli mamy Q razy jedna druga razy kosinus alfa jest równe F razy kosinus alfa. Kosinus alfa się skróci i zostanie, że siła jest równa jedna druga Q, połowa ciężaru. W związku z tym to jest jedna druga M G. Jeżeli podstawimy sobie znane nam dane, no to mamy jedna druga razy dwadzieścia kilogramów razy dziesięć metrów na sekundę kwadrat, czyli to jest sto newtonów. W związku z tym obliczyliśmy, że siła, z jaką pracownik działa na linę, wynosi sto newtonów i zauważmy, że ten kąt dwadzieścia pięć stopni nigdzie nie został wykorzystany. On się po prostu skrócił, czyli ta siła, którą działa ten pracownik, nie zależy od tego kąta, pod którym jest uniesiona deska. Przechodzimy sobie dalej. Zaznacz właściwe dokończenie zdania wybrane spośród A C oraz jego poprawne uzasadnienie wybrane spośród jeden do trzy. Wartość siły, z jaką pracownik działa na linę, utrzymując deskę pod kątem pięćdziesiąt stopni do podłoża w porównaniu z wartością siły, gdy deska była utrzymywana pod kątem dwadzieścia pięć stopni, jest. Tutaj już powiedzieliśmy, że ta siła, którą obliczyliśmy, ona była równa jedna druga Q i ta siła pokazaliśmy, że nie zależy od tego kąta alfa, bo kąt alfa się skróci. W związku z tym dla pięćdziesięciu stopni będzie ta siła taka sama jak dla dwudziestu stopni. I teraz uzasadnienie. Dlaczego? Pierwsza możliwa odp-, odpowiedź jest taka, że siła reakcji podłoża działająca na deskę wzrasta. No to wracamy sobie do tego czegoś, co rozwiązywaliśmy, do tego rysunku, który tutaj był, no i zastanawiamy się nad siłą reakcji podłoża. Pierwsze, co możemy sobie pomyśleć, to przede wszystkim to, że w tym wzorze nigdzie nie ma siły reakcji podłoża, więc prawdopodobnie ten trop nie jest słuszny, ale sprawdźmy go. Jak to jest z tą siłą reakcji podłoża? Myśmy tutaj korzystali z warunku równowagi momentów sił, ale tutaj również zachodzi warunek równowagi po prostu sił. W związku z tym patrzymy, jakie siły są skierowane do góry. To jest siła reakcji podłoża i siła F, którą pracownik ciągnie tą deskę do góry i to ma być równe wartości ciężaru tej deski, czyli Q. W związku z tym widzimy, że jeżeli powiedzieliśmy sobie, że nasza siła F jest stała i się nie zmienia, no to analogicznie F R, siła reakcji podłoża, też musi być stała i się nie zmienić, no bo ciężar deski się nie zmienił. W związku z tym z tego wnioskujemy, że ta odpowiedź jest yy, błędna. Idziemy dalej. Yy, druga odpowiedź jest taka, że środek ciężkości jest coraz wyżej. Jeżeli sobie wrócimy do tego rysunku i wyobrazimy sobie sytuację, że właśnie podnosimy tutaj tę deskę na troszeczkę wyższą wysokość, i tu jest jakiś inny kąt alfa, no to okaże się, że ten środek ciężkości faktycznie on się przesunął. Pytanie tylko, czy z tego wynika, że ta siła się nie zmieniła. Ano nie, no bo we wzorze na tę siłę widzimy, że myśmy tutaj nigdzie nie wykorzystywali tego środka ciężkości, czyli chociaż to stwierdzenie jest prawidłowe, e, ogólnie ten wniosek jest e, prawidłowy, że środek ciężkości jest coraz wyżej, to to nie jest przyczyna, dla której e, wartość siły się nie zmienia, jeżeli zmieniamy kąt. W związku z tym prawdopodobnie odpowiedź numer trzy jest prawidłowa. Odpowiedź numer trzy brzmi, że kierunek i zwroty sił oraz stosunek długości ramion się, sił się nie zmieniają. No to popatrzmy sobie. Jeżeli podniesiemy tę deskę na większą wysokość, czyli zwiększy się kąt, no to czy kierunki i zwroty sił się nie zmieniają? No nie zmieniają się, no bo siła F dalej będzie skierowana tutaj do góry, a siła ciężkości dalej będzie skierowana do dołu, siła reakcji podłoża będzie skierowana do góry. I tam drugi warunek, który był, to taki, że nie zmienia się jakby ramię tej siły. No i popatrzmy, tutaj dalej jest odległość L drugich, a tutaj odległość L. W związku z tym to jest prawda i z tych rzeczy faktycznie korzystaliśmy w momencie wyliczania wartości siły F, bo to były te warunki, które zapisaliśmy. One były związane właśnie tutaj z tymi długościami ramion i zwrotami tych sił. W związku z tym to jest wniosek prawidłowy, czyli możemy sobie zaznaczyć, że odpowiedź numer trzy jest prawidłowa, czyli wartość siły, z jaką pracownik działa na linę, jest taka sama dla kąta pięćdziesiąt i dwadzieścia pięć stopni, ponieważ kierunki i zwroty sił oraz stosunki długości ramion sił się nie zmieniają. I wreszcie ostatnie, ostatni podpunkt tego zadania. Deskę podniesiono ponownie i w sposób podobny jak w opisie zadania, tym razem jednak lina była zamocowana w, w odległości trzy czwarte długości deski od końca spoczywającego na ziemi. Czyli za pierwszym razem, jak podnosiliśmy deskę, to siła, którą przykładaliśmy, działała w tym miejscu, czyli na końcu deski o długości L. To, co teraz robimy, to zaczynamy działać siłą F tutaj, a tutaj jest odległość trzy czwarte L. I teraz mamy ocenić prawdziwość zdań. Gdy porównamy opisany powyżej sposób podnoszenia deski z poprzednim, gdy lina była zamocowana tutaj, czyli na końcu deski, możemy stwierdzić, że w nowej sytuacji praca siły, z jaką pracownik działa na deskę, potrzebna do podniesienia deski od pozycji poziomej do pionowej jest taka sama jak poprzednio. Zauważmy, że pracę obliczaliśmy w ten sposób, że była to zmiana energii potencjalnej. I zauważmy, że jeżeli podnosimy deskę z tej pozycji do tej pozycji, to niezależnie od tego, w jaki sposób to zrobimy, środek ciężkości przesunie się z tego miejsca na to miejsce. Czyli zmiana energii potencjalnej, niezależnie od tego, jak tą deskę będziemy podnosić, będzie taka sama. W związku z tym wykonana praca również będzie taka sama.
W związku z tym to zdanie, że praca jest taka sama jak poprzednio, jest jak najbardziej prawidłowe. Stwierdzenie numer dwa. Wartość siły, z jaką pracownik działa na deskę podczas jej podnoszenia, jest większa niż poprzednio. No to tutaj musimy sobie policzyć. Tamtym razem popatrzmy, jaki mieliśmy wzór. Korzystaliśmy tutaj z tego, że tam było, był iloczyn siły ramienia kąta pomiędzy nimi. Pamiętamy, że te kąty się skróciły i ostatecznie wyszedł nam taki wzór. Co się zmieni, jeżeli my tą siłę nie przyłożymy tutaj, tylko przyłożymy tutaj w trzech czwartych? Ano zmieni się długość ramienia, czyli po lewej stronie nic się nie zmieni, czyli był, będzie dalej Q razy jedna druga i razy ten sinus, który już mogę zapisać tutaj jako kosinus alfa. Natomiast co będzie po prawej stronie? Po prawej stronie też będzie działała siła F, jakaś inna, nazwę ją może tutaj F z gwiazdką, ale ramię nie będzie o długości L, tylko o długości trzy czwarte L. No i kąt to będzie dalej to kosinus alfa, bo no kąt się nie zmieni. Ja przesunę tylko tutaj siłę, natomiast ten kąt się nie zmieni. I my patrzymy, co się dzieje z siłą F z gwiazdką. Widzimy, że L się skraca, kosinus alfa się skraca i to coś muszę przerzucić na drugą stronę, czyli będę miała cztery trzecie razy Q razy jedna druga jest równa F z gwiazdką. W związku z tym tu zostaje dwa, tu zostanie jeden i wychodzi, że F z gwiazdką jest równe dwie trzecie Q. A tamtym razem mieliśmy, że F jest równe jedna druga Q. No to widzimy, że dwie trzecie Q jest większe od jednej drugiej Q, czyli siła F z gwiazdką jest większa od siły F. Co to oznacza? To oznacza ni mniej, ni więcej, że właśnie wartość siły, z jaką pracownik działa na deskę podczas jej podnoszenia, jest większa niż poprzednio. Czyli to zdanie również jest prawdziwe. I ostatnie zdanie. Wartość siły reakcji podłoża, jaka działa na deskę podczas jej podnoszenia, jest mniejsza niż poprzednio. Zauważmy, że już tutaj powiedzieliśmy sobie wcześniej, że jest nie tylko warunek równowagi momentów sił, ale również warunek równowagi sił. W związku z tym widzimy, że ten ciężar, który jest wartością stałą, jest sumą siły F i siły reakcji podłoża. Jeżeli w naszym przypadku wyszło nam, że siła wzrosła, no to siła reakcji podłoża musi spać, aby wartość Q była stała. Patrzymy, co tu było napisane. Wartość siły reakcji podłoża, jaka działa na deskę podczas jej podnoszenia, jest mniejsza niż poprzednio. W związku z tym ten wniosek również jest jak najbardziej prawidłowy.